Tutaj pies TNT i dzisiaj jedziemy na wakacje, więc zostawcie like i suby, jakbyście chcieli. I do końca roku wbijamy 1000 subów, więc bardzo mi było miło, gdybyście zasubowali, więc zapraszam na vloga z wyjazdu. Na razie jesteśmy już w terminalu obok samolotu, więc jedziemy się w samolocie, bo obok gate'a i pa. Zgadnijcie, gdzie jestem. Teraz zgadnijcie. Widzowie, niestety mamy godzinowe opóźnienie, dlatego no, tak naprawdę mamy mały problem, ale no, mamy, trudno jest, więc czekamy sobie godzinę, widzimy się w samolocie. No i pa. Nasz samolot! Lecimy do Hiszpanii, do Palma de Mallorca. Widzimy się w Hiszpanii albo w samolocie. Jesteśmy już na naszym miejscu. Lot jest bardzo wygodne siedzenie. Mamy tutaj takie miejsca. Tu mam taką podstawkę na telefon. Nie będę się mógł oglądać, ale no i jest fajnie. Widzimy się w Hiszpanii albo jeszcze chwilę na samolocie i pa. Widzowie, właśnie się zniżamy i zobaczcie, jaki jest widoczek na morze. Tak wygląda moje siedzenie. Więc widzimy się już na płycie lotniska. Dolatujemy do Majorki, więc za chwilę jesteśmy na lotnisku. Widzowie, jesteśmy już na lotnisku w Palma de Mallorca, welcome to Spain i w ogóle tak, to jest koniec odcinka i subujcie i lajkujcie i będzie film z room touru w naszym pokoju, no to pa.